Dzisiaj słuchamy fragmentu mowy eschatologicznej Jezusa. Są to Jego proroctwa dotyczące końca czasów. Jezus Chrystus jest prorokiem, ostatecznym prorokiem, ale kim jest prorok? Wróżbitą? Wizjonerem? Pogańscy prorocy są zwykłymi wróżbitami, którzy zaspokajają ciekawość swoich słuchaczy. A Jezus, On, jako dobry prorok, jest nauczycielem, pokazuje nam drogę, którą powinniśmy podążać. Wobec tak wielu apokaliptycznych wydarzeń, jaka jest ta droga? Postawa czujności. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem. Od kilku stuleci ulubionym sportem wielu jest zajmowanie miejsca Boga. Już wiecie, nie podążajcie za nimi. Modlitwa dnia. Dzisiaj ze zdumieniem słuchamy surowego ostrzeżenia Pana. Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Słowa Jezusa są całkowitym przeciwieństwem tak zwanej kultury nieograniczonego postępu ludzkości lub, jeśli wolimy, kilku techniczno-naukowych i polityczno-militarnych przywódców gatunku ludzkiego, podlegających nieustannej ewolucji. Skąd? Dokąd? Nikt tego nie wie i nie może wiedzieć, z wyjątkiem, ostatecznie, rzekomej wiecznej materii, która zaprzecza Bogu, przywłaszczając sobie Jego atrybuty. Jakże ci, którzy odrzucają skończoność i niepewność właściwą kondycji ludzkiej, próbują nam wmówić rzeczy niemożliwe. My, uczniowie Syna Bożego, który stał się człowiekiem, Jezusa, słuchamy Jego słów i przyjmując je za swoje, rozważamy je. Oto mówi nam: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Mówi nam to ten, który przyszedł, aby dać świadectwo prawdzie, potwierdzając, że ci, którzy są z prawdy, słuchają Jego głosu. A oto zapewnia nas również, nie zaraz nastąpi koniec. Oznacza to z jednej strony, że mamy czas na zbawienie i powinniśmy go wykorzystać, a z drugiej strony, że w każdym przypadku i tak nadejdzie koniec. Tak, Jezus przyjdzie sądzić żywych i umarłych, jak wyznajemy w Credo. Drodzy bracia i przyjaciele, kilka wersetów dalej od fragmentu, który teraz komentuję, Jezus dodaje nam otuchy i pociesza nas następującymi słowami, które w Jego imieniu, powtarzam wam, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. My, przyjmując te słowa z serdecznym oddźwiękiem, zachęcamy się nawzajem. Wytrwajmy, bo już prawie osiągnęliśmy szczyt. Zostań z Bogiem.